Prezydent Rosji Władimir Putin rzuca na Ukrainę wszystko, co mu zostało, rozpoczynając dużą letnią ofensywę, w której ma nadzieję zdobyć przewagę i poprowadzić swoją stronę do zwycięstwa. Jednak wielu ekspertów na całym świecie, w tym także niektórzy w samej Rosji, nazywa ten ruch ogromnym błędem. Błędem, który może okazać się ostatnim Putina, zanim zarówno jego inwazja, jak i jego reżim poniosą całkowitą klęskę. Raz na zawsze. Trwająca letnia ofensywa to jedna z największych i najbardziej agresywnych rosyjskich operacji od początku wojny. Ogromne liczby żołnierzy zgromadziły się w kluczowych regionach wzdłuż linii frontu, przeprowadzając powtarzające się ataki na ukraińskie miasta, wsie, a nawet ważne strategiczne miasta, takie jak Pokrowsk, który jest uważany za kluczowy węzeł logistyczny dla Ukrainy. To umożliwiło Kremlowi pewne sukcesy na froncie. Na koniec czerwca ogłoszono wreszcie całkowite zdobycie Ługańska, mając pod kontrolą około 99% tego regionu przez kilka lat. Podobno kontroluje także ponad 2/3 obwodu donieckiego, który do tej pory był głównym polem bitwy tej wojny. Po niemal nieustannych, intensywnych walkach tam, Rosjanie w końcu zdołali zdobyć tereny wokół strategicznego miasta Konstantynówka. Ukraińscy żołnierze wciąż dzielnie bronią miasta, ale powoli są okrążani od wschodu, południa i zachodu. Siły rosyjskie po raz pierwszy wkroczyły również do obwodu dniepropietrowskiego we wschodniej Ukrainie, a także uderzyły na obwód sumski 50-tysięczną armią. Aby wesprzeć swoje ofensywne działania na lądzie. Rosja również nasiliła bombardowania z powietrza, wysyłając rekordowe ilości dronów i rakiet przez granicę, aby atakować ukraińskich żołnierzy i cywilów. Liczba ataków dronów odnotowanych w letnich miesiącach czerwcu i lipcu jest około 500% wyższa niż w poprzednich miesiącach. Tylko w czerwcu odnotowano ponad 5000 ataków dronów, a lipiec zapowiada się na podobny lub nawet wyższy wynik. Chodzi głównie o drony w stylu irańskich modeli Shahid, ale Rosja wypuszcza także drony pułapki, które mają na celu odciągnięcie uwagi i zakłócenie pracy ukraińskich systemów obrony powietrznej oraz zmarnowanie cennych zasobów, takich jak pociski przechwytujące, a także inne rodzaje śmiercionośnych dronów kamikadze. Kreml zainwestował również ogromne środki w produkcję dronów, aby wspierać te coraz większe ataki. Zbudował nowe fabryki dronów z nadzieją na produkcję tysięcy krajowych dronów każdego miesiąca. To może prowadzić do jeszcze silniejszych ataków, z którymi obrońcy Ukrainy będą musieli się zmierzyć w kolejnych tygodniach i miesiącach. Rzeczywiście 4 lipca dowódca sił systemów bezzałogowych Ukrainy, major Robert Brody, zasugerował to. Rosnące zapasy dronów i tempo produkcji w Rosji mogą wkrótce doprowadzić do ataków z udziałem nawet 1000 dronów jednocześnie.
Ostatnio szef niemieckiego Ministerstwa Obrony do spraw Planowania i Sztabu Dowodzenia, generał major Christian Freuding, przedstawił jeszcze bardziej niepokojącą ocenę. Szacuje się, że Rosja może być w stanie przeprowadzić atak z użyciem nawet 2000 dronów, jednocześnie jeszcze przed końcem roku. Instytut Badań nad Wojną zgodził się z tą oceną, pisząc o tym w swoim raporcie z 20 lipca dotyczącym rosyjskiej ofensywy. Zwiększone moce produkcyjne Rosji w ostatnich miesiącach pozwoliły jej na drastyczne zwiększenie liczby ataków w stosunkowo krótkim czasie. Rosja rzadko wystrzeliwała więcej niż 200 dronów w ciągu jednej nocy, między styczniem a majem 2025 roku, ale następnie zwiększyła maksymalną liczbę dronów wystrzelonych w ciągu jednej nocy z 250 pod koniec maja 2025 roku do ponad 700 na początku lipca 2025 roku. Wykorzystanie przez Rosję dronów kamikadze w nocnych atakach rosło w tempie średnio 31% miesięcznie, zarówno w czerwcu, jak i lipcu 2025 roku. Instytut Studiów nad Wojną ocenia, że jeśli obecny trend wzrostu użycia dronów się utrzyma, Rosja może być w stanie wystrzelić nawet do 2000 dronów w ciągu jednej nocy do listopada 2025 roku. Na pierwszy rzut oka to wszystko bardzo niepokojące fakty i liczby, ale pokazują one tylko część całej historii. Druga część tej historii jest taka, że pomimo całej swojej propagandy i intensywnych ataków, Rosja wciąż ma trudności z zdobywaniem terenów w wielu obszarach, które atakuje. Dzięki niezwykłym wysiłkom obronnym Ukrainy, wspieranym przez sojuszników z Zachodu, Rosja ma niewiele do pokazania w zamian za swoją letnią ofensywę. Jak dotąd statystyki pokazują, że Kreml zdobywa mniej niż 6 mil kwadratowych dziennie. W ciągu ostatniego roku jeden poległy rosyjski żołnierz przypadał na każde 0,01 mili kwadratowej zdobytego terytorium. I nawet jeśli to tempo przyspieszyło w ostatnich tygodniach, Rosji i tak zajmie to dosłownie dekady. Niektóre szacunki sugerują, że zdobycie całego kraju zajęłoby od 80 do 90 lat. Nawet gdyby Putin chciał zająć tylko 4 regiony, które pierwotnie wyznaczył jako cel, czyli Ługańsk, Donieck, Chersoń i Zaporoże, to i tak zajmie jeszcze kilka lat wysiłków, a szacunki wskazują, że całkowite zdobycie wszystkich 4 regionów nastąpiłoby dopiero w 2029 roku. A czas to nie jedyna cena, jaką Rosja musi zapłacić za swoje ograniczone zdobycze. Codziennie traci też ogromną liczbę żołnierzy. Szacunki sugerują, że kraj ten może mieć już do 13 milionów ofiar, z czego nawet 350 tysięcy to zgony. Niektóre źródła sugerują, że od tego czasu zginęło już ponad 30 tysięcy Rosjan. Letnia ofensywa rozpoczęła się na początku maja, co tylko pokazuje, jak katastrofalna była dotychczas ta kampania. A jednak Putin nadal naciska. Prezydent Rosji bez wątpienia chce, aby Ukraina i cały świat postrzegali tę wielką letnią ofensywę jako pokaz siły. Demonstracja pełnej siły rosyjskiej armii.
Ale można to również postrzegać jako oznakę czegoś innego – desperacji. Ostatni rzut kośćmi człowieka, który wie, że jego czas się kończy. Ponieważ czas Putina z pewnością się kończy i to na więcej niż jeden sposób. Po pierwsze, nie jest już najmłodszy i obecnie zbliża się do swoich 73 urodzin. Chociaż w jego rodzinie występuje długowieczność, jego ojciec dożył 88 lat, a dziadek zmarł w wieku 86 lat. Czas w końcu dogoni Putina jak każdego z nas. Trwający stres i zamieszanie związane z wojną prawdopodobnie również odbiły się na jego zdrowiu. Ponadto rozprzestrzeniły się pogłoski i niepotwierdzone doniesienia, że rosyjski przywódca zmaga się z przewlekłą chorobą. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział na początku tego roku, że wkrótce umrze, to fakt, i wszystko się skończy. Dodał: jestem młodszy od Putina, więc stawiajcie na mnie. Moje perspektywy są lepsze. Jednak według różnych ekspertów ważniejsza od wieku jest pozycja władzy Putina, która jest coraz bardziej zagrożona. Im dłużej wojna trwa bez wyraźnego i ostatecznego rosyjskiego zwycięstwa, tym większe staje się to zagrożenie, a pozycja Putina słabnie. Pamiętaj, że gdy wojna się rozpoczęła, Putin rzekomo zakładał, że wszystko zakończy się w ciągu kilku dni, że jego wojska przejdą do Kijowa i zatkną rosyjską flagę, napotykając po drodze niewielki opór. Może wyobrażał sobie wielką paradę zwycięstwa z tłumami Rosjan i Ukraińców wiwatującymi na jego cześć, co miało ugruntować jego dziedzictwo jako najwybitniejszego przywódcy od czasów Piotra Wielkiego. Ale tak się nie stało. Ukraina stawiła opór i nadal robi to z całych sił, a wojna przerodziła się w krwawy, kosztowny chaos dla Kremla. Rosyjska gospodarka została sparaliżowana tak bardzo, że Putin przyznał się do porażki i obiecał ograniczyć wydatki na obronność w 2026 roku i po drodze niezliczone życia zostały utracone. I warto pamiętać, że ci polegli żołnierze byli synami, braćmi, mężami i ojcami. Pozostawiają pogrążone w żałobie rodziny i przyjaciół w Rosji. Im więcej Rosjan pogrążonych jest w żałobie, tym bardziej prawdopodobne, że skierują swój gniew i urazę wobec Kremla i samego Putina. Wielu nie przyzna się do tego z obawy przed karą ze strony państwa. Bez wątpienia jest wielu Rosjan, którzy są głęboko wściekli na prezydenta za to, że doprowadził tylu ludzi do śmierci. Jego popularność niemal nieuchronnie spadnie, stawiając go w niepewnej i niemal niemożliwej sytuacji. Czy powinien kontynuować wojnę i dalej rzucać wszystkie swoje zasoby na Ukrainę, mając nadzieję, że strategia brutalnej siły w końcu się opłaci, bez względu na koszty? A może powinien to wszystko zakończyć, usiąść do stołu negocjacyjnego i zrobić wszystko, by wypracować porozumienie, które nie będzie wyglądało zbyt źle w oczach rosyjskiej opinii publicznej i całego świata. To dylemat bez wyjścia dla przywódcy Rosji i bez względu na to, co zrobi dalej, sytuacja niemal na pewno się dla niego pogorszy.
To zostało zwięźle podsumowane przez niezależnego analityka geopolitycznego korzystającego z otwartych źródeł, Paula Warburga, w wywiadzie z Jonathanem Finkiem dla jego politycznego podcastu Silicon Curtain. A więc to bardzo podatna na zagrożenia pozycja i tak naprawdę nie ma z niej wyjścia. Putin nie może powiedzieć ze 100-procentową pewnością: tak, jeśli podejmę tę decyzję, mój reżim przetrwa. Dlatego letnia ofensywa najprawdopodobniej okaże się największym, a być może ostatnim błędem Putina, zanim jego zgubne rządy dobiegną końca. Putin zaangażował wszystko w ten atak. Postawił wszystko na jedną kartę, rzucając każdy dron, rakietę i żołnierza na Ukrainę z tylu różnych kierunków, ile tylko może. Mając nadzieję, że presja zrobi swoje i ukraińska obrona w końcu upadnie. Ale przynajmniej jak dotąd tak się nie dzieje. Rosja może odnosić pojedyncze sukcesy, ale są one zdecydowanie niewystarczające, by doprowadzić kraj do zwycięstwa. A straty się piętrzą. I nie chodzi tylko o straty w ludziach. Rosja musiała też pożegnać się z ogromnymi ilościami sprzętu. To obejmuje czołgi, systemy artyleryjskie, pojazdy opancerzone, systemy obrony powietrznej, a nawet myśliwce. Ukraina wykorzystała swoje zapasy krajowej broni oraz pakiety pomocy NATO, aby zniszczyć niezliczoną liczbę rosyjskich celów. Chociaż szacunki są różne, prawdopodobnie zniszczono tysiące czołgów, a także znacznie więcej pojazdów opancerzonych i bojowych wozów piechoty, wyrzutni rakiet, dział przeciwlotniczych, systemów rakietowych, pojazdów inżynieryjnych, systemów artyleryjskich, radarów itd. Ukraina osiągnęła sukces dzięki inteligentnemu, strategicznemu wykorzystaniu zasobów do przeciwdziałania rosyjskim zagrożeniom oraz świetnie zaplanowanym atakom na terytorium Rosji. Na przykład słynna operacja Pajęcza Sieć z 1 lipca. Na miejscu sytuacja jest tak zła, że Rosja musiała przepisać swoją doktrynę. Trzymając swoje czołgi i pojazdy opancerzone w rezerwie, głęboko na swoim terytorium, zamiast tego wysyła wojska na Ukrainę, pieszo lub na pokładzie prostych pojazdów cywilnych, takich jak motocykle i kłady. To ma być jedna z najpotężniejszych armii na świecie, a tymczasem jej żołnierze są zmuszeni jeździć wózkami golfowymi w stronę ukraińskich czołgów. Na dodatek w ostatnich dniach zauważono rosyjskie siły przeszukujące magazyny z czasów sowieckich, próbujące przywrócić do służby zardzewiałe, stare czołgi.
Niektóre z tych czołgów mają około 50 lat i są zupełnie przestarzałe według dzisiejszych standardów wojskowych. To ukazuje ogromną desperację kraju w dążeniu do wzmocnienia sił lądowych. Są też niezliczone drony i pociski, które są codziennie zestrzeliwane, a każdy z nich to dziesiątki, a nawet setki tysięcy dolarów. Całkowicie, całkowicie zmarnowane, nie trafiają w swoje cele ani nie wyrządzają żadnych szkód. Wszystkie te straty kumulują się z dnia na dzień, czyniąc Rosję i Putina coraz słabszymi. To wszystko miało być największym atakiem Rosji, natarciem, które mogło zakończyć wojnę, początkiem marszu do zwycięstwa. Pojmani rosyjscy oficerowie przyznali się do tego. Dowódcy Kremla nazwali letnią ofensywę ostatnim natarciem, które ma złamać morale Ukraińców i zadać ostateczny, miażdżący cios armii tego kraju. To samo potwierdził niezależny rosyjski analityk wojskowy Waleryj Szyrajew w wywiadzie dla rosyjskiego kanału informacyjnego Radaksia, który stwierdził: celem jest zniszczenie potencjału militarnego Ukrainy, jej armii. Jeśli nie będzie armii, państwo będzie bezbronne. To z kolei pozwoliłoby Rosji w końcu osiągnąć swoje cele. I, jak sam Putin stwierdził, te cele sięgają daleko poza pierwotnie wyznaczone terytoria, takie jak Ługańsk i Donieck. Mówiłem to już wcześniej. Rosjanie i Ukraińcy to jeden naród. W tym sensie cała Ukraina jest nasza. Jest stara zasada, że tam, gdzie stanie rosyjski żołnierz, to jest nasze. Ale letnia ofensywa nie działa, przynajmniej nie w takim tempie, jakiego potrzebuje Putin, ponieważ jego dni są dosłownie policzone. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump, który zmieniał swoje podejście do konfliktu rosyjsko-ukraińskiego, niedawno ogłosił ogromny pakiet pomocy dla Ukrainy, sfinansowany przez sojuszników z NATO, który obejmie wszystkie ważne pociski i baterie Patriot, aby odeprzeć bombardowania z powietrza. Trump wyznaczył również Putinowi surowy, 50-dniowy termin na zakończenie wojny i zawarcie porozumienia pokojowego. Zmierzy się z rekordowymi cłami w historii. Te cła dotknęłyby nie tylko Rosję, ale także każdy kraj, który nadal prowadzi z nią interesy, jak na przykład Chiny. Mogą one doprowadzić gospodarkę kraju do upadku w rekordowo krótkim czasie, stawiając Putina w jeszcze bardziej niebezpiecznej sytuacji. A bogaci oligarchowie, którzy przez tak długi czas otaczali i wspierali rosyjskiego prezydenta, bez wątpienia będą coraz bardziej niespokojni po najnowszej groźbie Trumpa. Jak zauważa Warburg, wokół Putina są również oligarchowie, którzy oczywiście stają się coraz bardziej sfrustrowani, ponieważ zostali oligarchami. Aby się wzbogacić, zdobyć łatwe pieniądze, a nie, wiesz, ryzykować wszystkim, co mają w tych zagranicznych przygodach. Analitycy dodali, że ogół rosyjskiego społeczeństwa również prawdopodobnie zacznie tracić wiarę w wojnę, stając się mniej chętnym do zgłaszania się i wspierania bezwzględnej walki Putina o władzę. Zauważając, że reżim jest na wiele sposobów kruchy. Nie wiemy dokładnie, gdzie może być punkt pęknięcia, ale To nie może trwać wiecznie i to w istocie jest sedno sprawy. To nie może trwać bez końca. W końcu coś musi ustąpić. Rosja nie może utrzymać takiego poziomu intensywności. Nie może tak szybko tracić żołnierzy i sprzętu, zdobywając teren tak powoli. To nie jest realna ani trwała strategia wojskowa. I chociaż Rosja wydała rekordowe sumy, by kontynuować wojnę, pieniądze się kończą i będą się kończyć dalej. Więc, choćby się starał utrzymać inwazję, Putin nie może tego ciągnąć w nieskończoność. Nawet jego desperacka próba zrekrutowania większej liczby żołnierzy poprzez oferowanie im ogromnych jednorazowych premii pieniężnych jest krótkowzroczna i skazana na niepowodzenie. W końcu gospodarka nie będzie wystarczająco silna, by utrzymać ten system, albo morale w całym kraju będzie tak niskie. Żaden młody, sprawny fizycznie człowiek pozostały w Rosji nie będzie chciał się zgłosić, niezależnie od oferowanej kwoty pieniędzy. W tym momencie jedyną opcją, jaka pozostanie Putinowi, aby utrzymać trzon swojej armii i osiągnąć wyznaczony przez siebie cel 15 milionów żołnierzy w służbie czynnej, będzie przymusowy pobór. To również ma wiele wad i może popchnąć rozgoryczoną, wściekłą ludność do otwartego buntu. To znowu prowadzi do podstawowej koncepcji, że Putin znalazł się między młotem a kowadłem. Decydując się na letnią ofensywę, tak naprawdę zapędził siebie i swój reżim w kozi róg bez wyraźnej drogi wyjścia. I Warburg nie widzi szczęśliwego zakończenia dla przywódcy Kremla. Moja teza, którą przedstawiam w większości moich filmów, jest taka, że będzie coraz gorzej i gorzej i jeszcze gorzej. I Rosja będzie musiała dojść do punktu zasadniczo całkowitej klęski militarnej albo do zmiany reżimu, żeby to się ostatecznie zakończyło. Niestety nie tylko zachodnie lub proukraińskie głosy wysuwają takie twierdzenia. Nawet w samej Rosji zatwardziali nacjonaliści wypowiadają się przeciwko Kremlowi i przewidują ponurą przyszłość dla Putina. Igor Gurkin, na przykład, znany również pod pseudonimem Igor Iwanowicz Striełkow, jest weteranem armii rosyjskiej i byłym oficerem Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Federalna Służba Bezpieczeństwa. Odegrał kluczową rolę w aneksji Krymu przez Rosję oraz w wojnie w Donbasie. Pomimo swojego prorosyjskiego nastawienia wojennego, wielokrotnie krytykował rosyjskie wojsko i przywództwo za to, co postrzega jako niekompetencję i nieefektywność. To doprowadziło do jego aresztowania przez rosyjskie władze. Na początku tego roku napisał obszerne oświadczenie, które zostało przetłumaczone i sparafrazowane przez Jonathana Finka, w którym argumentował, że Rosja nie ma szans na wygranie wojny z powodu dotychczasowych niepowodzeń i braku silnego przywództwa, zauważając: ignorujemy narastające zagrożenia. Nic dobrego nas nie czeka, ani teraz, ani w najbliższej przyszłości. Inny rosyjski komentator popierający wojnę, Maksim Kalisznikow, powtórzył słowa Gierkina. Kalisznikow, pisarz i działacz polityczny, zasłynął z założenia w 2023 roku ruchu o nazwie Klub Wściekłych Patriotów, który składał się z różnych rosyjskich nacjonalistów krytykujących niezdolność swojego rządu do wygrania wojny na Ukrainie.
Na początku tego miesiąca w nagraniu opublikowanym na swoim kanale Telegram Kalisznikow ogłosił, że Rosja wie, iż nie może wygrać tej wojny, sugerując, że rozejm lub porozumienie pokojowe to jedyne wyjście. Czuję w duszy, że wojna może zakończyć się gdzieś w okolicach Kaukazu Północnego. Nie mamy wystarczająco dużo żołnierzy, rannych, nie w pełni wyleczonych, wysyłamy na front. To przerażające. Jasne jest, że teraz toczy się walka o zamrożenie konfliktu. Jasne jest, że Moskwa widzi, że nie może wygrać. Teraz wszyscy mówią o rozejmie. Tak. Kiedy nawet czołowi nacjonaliści i prorządowi komentatorzy widzą, że wysiłki Putina nie przynoszą efektów, to naprawdę zły znak dla rosyjskiego prezydenta. To pokazuje, jak bardzo upadł jego status, jak bardzo rozpadł się jego wizerunek silnego i zdecydowanego przywódcy. Teraz nawet dla tych, którzy kiedyś widzieli w nim bohatera, wydaje się coraz słabszy i bardziej zdesperowany. A jego ostatnia próba nie ma żadnych szans, by zakończyć się tak, jakby tego chciał. Ukraińska obrona jest zbyt silna, a rosyjskie siły nie są wystarczająco mocne, by dokonać potrzebnych im przełomów. Taktyka zawodzi, chaos ogarnia szeregi rosyjskie. I bez względu na to, po jakie skrajne środki sięga Putin, by podtrzymać swój osłabiony reżim, całkowity i całkowicie nieuchronny upadek wydaje się bardziej prawdopodobny i bliższy niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz dowiedz się więcej o desperacji Putina w naszej dogłębnej analizie tego, dlaczego Rosja po prostu nie może wygrać tej wojny. Albo jak były premier Rosji przewidział upadek prezydenta. Na koniec subskrybuj nasz zaufany kanał informacyjny po więcej aktualności i cennych analiz z frontu i nie tylko.